Nasza gmina Dzierżoniów powstała.
We wtorek czwartego kwietnia w Mościsku odbyło się Gminne Święto Odnowy Wsi, podczas którego podsumowano działania sołectw i organizacji pozarządowych gminy Dzierżoniów z zakresu odnowy wsi w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
Jak co roku podsumowujemy w ramach Święta Odnowy Wsi ogłaszany konkurs pod nazwą Kreatywne Sołectwo, który jest wielowątkowy. Liczy się tam zarówno zaangażowanie pojedynczych mieszkańców, zagospodarowanie ich terenu, utrzymanie porządku, ale również aktywność i działalność sołectwa i ich organizacji. Dlatego bardzo się cieszymy, że w ramach tego konkursu możemy z jednej strony podsumować i wręczyć nagrody, jak i wesprzeć finansowo sołectwa poprzez dzielenie tych nagród. Łączny budżet nagród wynosi dwadzieścia pięć tysięcy w skali roku.
Święto Odnowy Wsi to jest okazja do tego, żeby docenić wszystkich aktywnych mieszkańców gminy Dzierżoniów. Rozstrzygamy na tym święcie konkurs Kreatywne Sołectwo. Pokazujemy, które sołectwa były aktywne na jakim polu. A często jest tak, że jedno sołectwo jest aktywne na, w jednym obszarze, a inne jest aktywne w drugim obszarze. Podsumowujemy to wszystko, przeliczamy to na złotówki, później na punkty i tym sposobem wybieramy to najbardziej aktywne albo inaczej najbardziej kreatywne sołectwo, bo konkurs nazywa się Kreatywne Sołectwo.
Coraz więcej ludzi korzysta z tego, że wyjeżdża, chce uciec jakby z tego miasta, docenić walory przyrody. Oczywiście tą przyrodę trzeba pokazać w sposób taki przystępny i myślę, że tutaj jest właśnie rola mieszkańców poprzez organizację różnego rodzaju zarówno miejsc noclegowych, ale i również infrastruktury. A do, co do infrastruktury, to bardzo dużą rolę pełni również Fundusz Sołecki, dzięki któremu te nasze wsie w przestrzeni publicznej wyglądają zdecydowanie ciekawiej niż wiele lat temu. Również aktywność naszych stowarzyszeń, których bardzo duża ilość powstała na terenie gminy i one są powołane po to, żeby rozwijać właśnie poszczególne sołectwa, pozyskują pieniądze, czy to z lokalnej grupy działania Ślężanie, czy z jakichś innych jeszcze fundacji i dzięki temu te nasze wsie po prostu pięknieją.
Generalnie wsie nasze pięknieją. Obserwujemy taką tendencję od wielu lat. To, że poszczególne posesje pięknieją, to jest bardzo ważne, ale też wybudowana jest jakby infrastruktura taka prospołeczna, no, która przyciąga oczywiście i mieszkańców do tego, żeby tutaj budowali swoje domy, ale i turystów, tak, żeby odwiedzali nasze miejscowości. Zawsze na święcie Odnowy Wsi, i to jest też wielka wartość tej uroczystości, pokazujemy młode talenty, jakie są na terenie gminy Dzierżoniów. Dzisiaj pokażemy nasz chór, który w ramach projektu Most the Music już śpiewa i dzisiaj nam zaśpiewa zarówno hymn gminy Dzierżoniów, jak i dwa utwory.
ze swojego repertuaru, ale również wystąpi Laura Trzeciak, mieszkanka Myśliszowa, która zagra dla nas na fortepianie. Atrakcją dzisiejszego dnia będą występy w stylu hiszpańskim mieszkanek gminy Dzierżoniów, ponieważ w tym roku z okazji Dnia Kobiet zorganizowałyśmy też świętą uroczystość w tematyce hiszpańskiej i chcemy światu jeszcze raz pokazać te tańce, ponieważ to było coś naprawdę wyjątkowego.
Warto pokazywać tych młodych zdolnych, warto się nimi chwalić. To są różne dyscypliny, zarówno śpiew, taniec, akrobatyka, wiele innych ciekawych takich momentów, które warto zobaczyć. I to jest też taki moment, w którym chyba spotykamy się ze sobą kilka razy w ciągu roku, ale ten taki, oprócz dożynek jako głównego święta naszej gminy, ten jest takim drugim świętem, świętem odnowy wsi. Słowo odnowa na pewno ma tutaj wielorakie znaczenie.
W tym roku zwycięzcą konkursu Kreatywne Sołectwo została Piława Dolna. Drugie miejsce zdobyło sołectwo Ostroszowice, a trzecie miejsce przypadło miejscowości Mościsko. Laureaci otrzymali nagrody finansowe ze środków budżetu gminy Dzierżoniów.